Dzisiaj e, mija jeden miesiąc, jeden dzień pobytu za granicą.
Nice.
Dzisiaj się przeprowadzamy, ponieważ pani, znaczy no nie, ogółem nasza wina, bo nie, yy, za krótko sobie zabukowaliśmy tutaj nocleg w tym jednym i, i zmieniliśmy datę, tak, z, w jednym wcześniejszym, no i tam yy, poszło takie domino po prostu, yy, parę noclegów i nie wszystkich się dało przedłużyć, także tego tutaj akurat nie dało się przedłużyć, ale za, zaprosili nas dzisiaj na kolację rodzinną, także fajnie, mimo iż nie będziemy tam już dzisiaj spać, no nie?
Nasza wina. Zmieniliśmy datę.
Także idziemy na inne, na inny nocleg, e, oddalony o dziesięć minut, ponieważ mamy tu być jeszcze dwie, dwie noce. Także
Takie.
w Luang Prabang takie coś. Potem pociąg do Vat Vieng.
Vang Vieng.
Jak?
Vang Vieng.
Vang Vieng.
Vang Vieng.
Vang Vieng. Potem pociąg do Vang Vieng. Półtorej godziny i tam osiem nocy. Także stay tuned for more. Jako że dzisiaj jest oficjalnie Sylwester chiński, bo, bo nowy rok, a pogoda jest jaka jest, to Ilonka mówi, że weźmie sobie dzisiaj zupkę na ten mróz. Jest może dwadzieścia trzy stopnie? No jakoś tak, będzie dwadzieścia trzy stopnie i no to dwadzieścia pięć, no racja, może nawet sześć.
Pięć będzie.
I, i co, na ten mróz najlepsza zupka.
Wodę też kupię po drodze.
Idziemy, idziemy i idziemy, idziemy i widzę, pani grilluje banany.
Tego nie wiemy.
A to już któryś raz widzę, no nie? A jak sobie myślałem, kurde, no gdzie jak nie tutaj, no trzeba spróbować, nie? No i kupiliśmy. Jeszcze gorące.
Groszy.
A tutaj Ilonka mi posłuży jako operator kamery. Jezus.
Nie uwierzycie, co spróbował!
Gorące? Gorące, nie? Teraz spróbuję zobaczyć. Zrobię sobie tak. Pachnie jak banan.
Mam reakcję na banana. Reakcja na banana.
Raczej nie będę drugi raz kupował. No banan gorący, gorący banan, nie? Nie, Kotek, co myślisz?
Tam jest zupełnie nie.
Jak dla mnie gorący, twardy, nie, nie fajną ma skórkę. Skórkę ma niefajną. To, to tą powłokę taką twardą ma, nie? Takie ni to chrupkie.
Miękkie, ale ciekawe, fajne, fajne doświadczenie. Powiem tak. Dla niektórych to mogą być delikat, to może być delikates, no nie? Albo delicja, albo najlepsza rzecz na świecie. Ale jak za pięć tysięcy tak go spróbować, moim zdaniem spoko. Ale osobiście bym nie kupował drugi raz. Takie coś bym wolał. Takiego bym dziabnął, nie? Skrzydełko. Albo nóżkę. Mm. Jeszcze zapachniało. Niedziela, taki leniwy dzień. Dzień. Postanowiliśmy pójść na kręgle. Na kręgle. Także Ilonka musi być gotowa na to, że przegra. Ale czuję, że jest, bo sama zaproponowała kręgle. Ale patrzcie na ten obiekt, nie? Normalnie jak sala weselna jakaś. No, okazuje się, że jest to ten sala weselna, <laughs> bo kręgle są tam, a tutaj się ktoś żeni. Chyba tych młodych tutaj. Your nephew, oh, very good, very nice. Dobra. Salę, <laughs> salę weselną zostawiamy za nami. Przeszliśmy przez tą bramę. Wychodzi na to, że niepotrzebnie. I trzeba tutaj, o, tu w lewo. Tam była pani, powiedziała o siódmej wesele. trzysta osób prawdopodobnie będzie na taką salę, się będą bawić. Tyle. Ogółem przeprosiliśmy, że, że wtargnęliśmy. Ona bardzo wesoła mówi: spoko, wchodźcie, patrzcie, oglądajcie, zróbcie zdjęcia.
No w Austrii mieszkała, więc też tak po angielsku ogarniała.
A w Austrii? No, o, no tak, tak, tak. W Austrii mieszkała, coś tam po angielsku gadała, dokładnie. O, ten jest fototapeta, ładna. A my ciupiemy na...
Na stolikach są talerze i po litrze mirindy można nawet widać. To bardzo mi się spodobało.
O!
Albo mirindy, albo coli, albo Sprite'a. Po jednej.
Aha.
A nie, to są po dwie, pardon, pardon.
No, no, no. A co jest w tych talerzach? Jakieś warzywa? A, będą ten, hot poty chyba. Dobra, myślałem, że sięgnę. <laughs> Ostro jeszcze nie doszliśmy i tak patrzę, drzwi, nie? I to jest tył kręgielni. To jest tor, cały tutaj jest tor. A tu normalnie pan konserwator ma jakieś ten, yy, wiecie co, biurko, żeby naprawiał i tu ma łóżko, żeby za daleko nie odchodził. Także tył kręgielni jeszcze, jeszcze nigdy nie widziałem, nie? Witajcie w kręgielni, nie wiem, czy mnie słychać, taka impreza tutaj.
Tylko lewa strona, no. Będzie. Proszę bardzo. Tak się tworzy legendę. Thank you. Super. Super. I jeszcze jeden powinienem mieć? Tak. Jeszcze jeden. O, parada. Proszę bardzo. O.
I'm proud of you, you know that. I hope you do.
Tyle z, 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 tyle z Luang Prabang. Czekamy teraz na autobus. Torby przygotowane. Ma podobno coś takiego przyjechać, albo następnego. Nie wiem, minibus, albo ogółem transport. Jakiś transport, transfer. Mamy jakiś transfer przygotowany na lotni-, na lotnisko? Na dworzec. Na dworzec yy, jaki? Pociągowy. Na dworzec pociągowy i jedziemy na Vang Vieng. Będzie to super ekspresowy pociąg prosto z Chin. Także mam e, wysokie te oczekiwania co do jakości. Także zobaczymy, jak będzie. Pan pojechał, odwiózł nas i to jest dworzec główny. Warszawa Główna. Nie, Prabang, Luang Prabang Główny.
Bardziej Kraków.
Kraków? Niech będzie, że Kraków.
No tak, bo taki kulturalny też jest przecież um, World List of UNESCO.
No, duży. Ciekawe, czy znajdziemy pociąg nasz. Wyjeżdżamy, jest piętnaście po, nie widać. A mamy osiemnasta pociąg, e, raz, dwa znajdziemy. Normalnie bramki do wejścia i check-in. Proszę bardzo, o co chodzi, nie wiem. Jak na lotnisku. No, walizki też jak na lotnisku. Tylko my z plecakami. No, tutaj jest check-in. Normalnie była kontrola. Proszę bardzo. Za bardzo nie, powi- nie powinienem za bardzo chyba nagrywać, no ale jest. Tu ludzie, o, w kolejce się ustawiają, dają ten. Walizki do prześwietlenia. I nasz pociąg. Check-in zaczyna się siedemnasta czterdzieści jeden, odjazd osiemnasta jeden, K jedenaście. Peron konkretny, ale przynajmniej pisze, gdzie, e, gdzie jaki ten stanie wagon. My wiemy, że mamy wagon ósmy. To przynajmniej tyle, że to jest jakoś tam skorygowane, nie? A nie chaos. Siódemka. My na ósemkę.
Przyjechał super, super świetny chiński pociąg. Lot, nie, L O R. E, nie, L C R. Linie chińskie pociągowe. Nawet są kajuty do spania w tym pociągu. Proszę bardzo. A my zajechaliśmy lajtowo, nie? Półtorej godziny. Bardzo
Ale patrz, identycznie dworzec wygląda.
tak. Dokładnie, jakbyśmy nie wyjechali z tamtego. Ciekawe, czy w środku też taki wysoki sufit? Pewnie też. No. Co, lajtowo teraz do hotelu i, i teraz mamy osiem dni. osiem nocy znaczy się. Jeżeli osiem nocy, to dziewięć dni. Vang Vieng, witaj. Dobry wszystkim. Można powiedzieć, że pierwszy dzień w Luang Prabang, bo pff, e, lol. <laughs> Vang Vieng.
Ale można też powiedzieć?
Ale, tak, ale można też powiedzieć, że pierwszy dzień w Vang Vieng. Kurde. Dobry wszystkim, pierwszy dzień w Vang Vieng. Tu, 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 intro. Y, Vang Vieng. Przyjechaliśmy wczoraj. Spaliśmy, o, ale żeśmy pospali nawet troszkę. Do dziesiątej, śniadanko o dwunastej. Godzina druga, można iść na spacer, nie? Ogółem ruch na głównej, bo tylko tu jest ta jedna ulica w tym mieście, tylko ta główna. A teraz idziemy sobie na jaskinie jakieś fajne. Podobno so-, są jakieś fajne jaskinie, dwadzieścia minut stąd. I podobno też można sobie tam popływać, także zobaczymy, jak będzie, jaka woda. Ogółem bardzo gorąco, dzisiaj ile? trzydzieści pięć stopni będzie jak nic. Bezchmurne niebo. Bezchmurne niebo i ciśniemy do przodu. Tu mamy zejście do mostu. Tego tam o. Za wejście zapłacone, symboliczna złotówka. A potem podobno jeszcze za łódkę będzie trzeba zapłacić. Albo za coś, zobaczymy. Oj, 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 oj. A już. Ten most wygląda bardzo solidnie. Chciałbym powiedzieć, że te patyki bardzo mocno go trzymają. Ale ogółem ładne kamienie tamte skały. Dobra, dzień dobry. Dobry. Dobry.
Tu mamy ceny. dziesięć tysięcy za lokalsów, piętnaście tysięcy za yy, nielokalsów, czyli za nas. Mamy wejście i piękne schody prowadzące do jaskini. Ogółem pięknie tu jest. No szok. Bardzo fajnie. Cena trzy złote za wejście do jaskiń. Od osoby. I ciupiemy pod górkę.
Fünf, sechs Leute da und, und fragen dich, ob du noch ein Zimmer brauchst.
Wyszliśmy.
Ja.
Opa. Zapach jak w piwnicy. Jest zakaz palenia. Jakaś ta kapliczka i podobno ładnie tu jest oświetlone ogółem. Widzicie? Ilonka potrzebowała pomocy, ale dała sobie radę. I podobno tędy się idzie dalej. Czekajcie to? O, ołtarzyk, żeby się można było ten przeżegnać przed pójściem w ciemność. Zobaczymy, czy tędy rzeczywiście opalala. No i tyle z tej jaskini. Nie ma nic już. A, tam na dół się idzie, nie? A, ja myślę, że to już, a to jeszcze na dół można iść. No i super, co ja bym zrobił bez żony. Proszę bardzo, tu zejdziemy na dół, ale fajnie chłodno jest, nie? Na górze, na górze? Na zewnątrz trzydzieści pięć stopni, a tu no za dwadzieścia. Bluzę można by było ubrać, wysoko jest, nie wiem czy widać, ale tu będzie z no przynajmniej pięć metrów wysokości. Muszę wam powiedzieć, że świetna jaskinia. Byłem wszędzie jest chodniczek zrobiony, światła, wszystko ładnie widać. Proszę bardzo, żaróweczka, dwa kable pociągnięte, faza i zero. I normalnie wszystko elegancko podświetlone. Na kamerce tak super nie widać, ale uwierzcie mi, że jest o wiele jaśniej. Dobra, teraz trzeba zejść na dół. A ja wam coś muszę pokazać, że ta chusta to świstoklik. Chodźcie, kotek, chwyć ją i pociągnij. Wow! Kotek, ale szybko ty. Dobre to było.
Magic.
Po tych jaskiniach jesteśmy. Dotknąłem sobie tutaj wody i bardzo ciepła. Znaczy dobra, nie ciepła, ale nie jest zimna, nie jest lodowata, no nie? A można wchodzić, także idę. Proszę bardzo, wszedłem do wody. Tam jest jaskinia za mną. Postaram się tam wejść. Ogółem, nie? Trochę, trochę się cykam, nie? Ale dobre jest to, że jest przezroczysta woda. I przynajmniej widać, gdzie stawiam krok.
A cholero jasna ty. Dobra, idziemy. Będziemy szli powoli do przodu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mm. Ja muszę tak. Schować kamerkę i płynąć dwoma rękoma. Dobra, lecę. Dobra, poddałem się, bo, bo tu lepiej przyjść z tym, z, z okularami do snorkelingowania i żeby widzieć, gdzie płynąć. I sam się cykam. Wolę, żeby Ilonka pierwsze płynęła, a potem ja. Dobra, kończymy. Yo man. Pasuje coś zjeść na kolację. Sobie wymyśliłem, że zjemy roti i szejka. Szejka z tym, z mango, bo jest przedobry. I a roti z jakimś bananem, nutellą. Takie coś by mi odpowiadało. O, i widzę, gdzie to może być robione. Gdzieś tutaj może. Po lewo, zobaczymy w jakich cenach. Bo też za dużo nie chcę wydawać, wiadomo. O, tam po prawej też było. Zobaczymy, ile tutaj. Loti, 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 loti. Sabady. Po trzydzieści tysięcy. Znajdziemy taniej. A szejki? Nie ma szejków, ale nie, też po trzydzieści. Po trzydzieści tysięcy szejki. Te y, loti. A my chcemy za dwadzieścia albo dwadzieścia pięć. O, loti. Też trzydzieści. Też trzydzieści albo trzydzieści pięć. Idziemy dalej. Ogółem to jest główna, to wszystko będzie w takich samych cenach, no nie? Ten pan co tutaj robi? Tam dużo w ogóle osób. O, tutaj pan ma taniej. Proszę bardzo. Nutella banana coconut za dwadzieścia. No to bierzemy tu. Pewnie, że bierzemy tutaj za dwadzieścia. Hello. One minute, I get my shake and I come back here.
No have shake.
No, no, I go find and I come back. O, dobra. A szejka może tu po drugiej stronie. O, proszę bardzo. Po trzydzieści tysięcy szejki? Dużo. Loti też. Dużo, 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 dużo. trzydzieści, trzydzieści pięć. Dużo. O. dwadzieścia tysięcy za ten. Za mango. Można dać. No, van odjechał. Pani może się zająć moim mango smoothie. Co my tam mamy? Mamy lód z reklamówki. trzy, cztery, trzy. Kubek i trzy. To jakiś będzie cukier. W wodzie rozpuszczony.
Ja chcę zobaczyć to mango, co to będzie. Super, będzie dobre? Dobre będzie, super. Dziękuję.
Where you from?
Poland!
Where you from?
Poland! Poland!
Holland.
Jest. Takie obieranie, proszę bardzo.
What is your name?
Lukas.
Luca.
Lukas.
Luca.
Aha. Proszę bardzo. Taki o kawałek. Super. O, proszę.
New.
Okej, good. No, prądu nie ma.
Holland.
Super. Poland, Poland.
Holland. Tomorrow sandwich burger the. Come back tomorrow.
Super. Dziękuję. Aha, jeszcze trzeba zapłacić. One second. One second, I need to pay. No tam tutaj. Trzeba zapłacić tu coś, nie? Tu, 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 tu.
Thank you.
Super, dziękuję bardzo. Kapciaj. To do środka. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, jak to smakuje. No. Będzie. Ale idziemy do tego pana, bo ma tanie naleśniki. Perfect. Fantastic. Thank you very much. There you go. Thanks. Okay. Mamy to. No. Tak wygląda naleśnik za cztery złote.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.